Czekaj, ja pierwszy.
Raz, raz.
A. Poł. Blau. <laughs> Syro. Choć wiele wkurza mnie, naprawdę w tej szkole, to zaczynam myśleć, co będzie potem. Trzecia klasa, matura, ostatnie chwile, moja klasa nadal żyje swoim życiem. I w sumie to będę za wami tęsknił, bo taka klasa zdarza się setkę.
Jedna na
Do nauczycieli mam szacunek. Spoko ziomeczki, jakby nie było, to nie narzekam na lekcji. Jest wolność słowa, więc wyrażam swoją opinię, że pan Dorian za bardzo się spina. Aha. Twoja mina i ten gwizdek, co dzień to samo.
Stasio, idę do dyrekcji.
Leć śmiało, przecież każdy wie, że jestem sobą, więc nie zmienisz mnie. To ty stań obok, chodzę do szkoły wciąż, te same mordy i tak powinno być, bo to plus nasz ogromny, że każdy z każdym trzyma sztamę, no prawie.
Aha.
Co poradzę, że tu kilku ziomków nie zostawię. Ta szkoła ma w sobie coś, co łączy ludzi, łączy pasję, łączy nas, nawet budzi uśmiech.
Mam.
dwadzieścia lat, przed sobą jeszcze cały świat. Dziś jest moje pięć minut, by być kimś za kilka lat. Dążę do celu, jak każdy mam marzenia. Krok po kroku i wszystko się spełnia. Lecę pomału, w sumie toczę felgi. Mam tak ciężki swag, że muszę nosić szelki. Likeon to nie szkoła, to raczej styl życia. I żeby się nie skichał, to nie ma nic do ukrycia. Powiedz ziomuś, co dziś zrobisz bez matury.
Bez matury.
W sumie to wielu mam maturę i tak kopią dziury. Musisz wiedzieć, co jest dla ciebie ważne. Trzymać się tego wiem, to jest straszne. Każdy z was ma wartości, więc pamiętaj o tym. Gdy ktoś ubliża twej godności lub gada ploty, bądź sobą, to najważniejsze. Nie, nie bądź jak inni, bo to serio niedorzeczne jest. Czy za dwadzieścia lat będziesz pamiętać? Czy będę pamiętał, jak się nazywasz? Czy w ogóle to będzie istotne, że cię znam? Czy rozpoznasz moją twarz? A co jak straci blask? Straci blask. Straci blask.
Straci blask.
Co?
Straci blask.
A co jeśli blask straci? Straci blask.
Straci blask.
Co?
Straci blask.